Będzie pierwsza belka. Zaraz sobie przytniem od razu. Pierwsze cięcie w stolarni. Można podziałać coś. pięćdziesiąt pięć i siedem. O! Se odkurzacz podłączym. Będzie luksusowo. O kurde, se nie podłączę. Ja pierdzielę.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
Nie pasuje ta rura. Ale gówno, żem kupił. Ciekawe, czy do innej piły pasuje. Mógłbym ewentualnie podszlifować. Już to robiłem. Tom.